Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Niedostateczny, a to jest kolejny odcinek z Metina dwa, tylko dzisiaj trochę nietypowo, jest ze mną razem Maciek.
Witam.
I dzisiaj przedstawimy coś takiego, co chyba na polskim YouTubie jeszcze nie miało miejsca, a dokładnie to może powie Maciek, co zrobimy takiego ciekawego.
No chyba dzisiaj pokażemy perfekcyjny pas tytanowy z maksymalnym defem i z maksymalnymi potworami, bo akurat jeżeli chodzi o pas tytanowy, no to tam podwójnymi potworami to jest wiele pasów, ale takiego z, na przykład na bazarku, na Bagianamu z maksymalnym defem, czyli z pięćdziesiąt dziewięć obrony to nie widziałem. Był pięćdziesiąt osiem, pięćdziesiąt siedem, ale pięćdziesiąt dziewięć to nie widziałem jeszcze sam osobiście, więc ciężko powiedzieć. Ale no patrząc na Wikipedię zagraniczne, no to maksymalny to jest def.
Perf. Jest to unikat na tureckim serwerze.
Tak, nie?
Prawdopodobnie to jest jedyny pas perfekcyjny, jaki udało się znaleźć na bazarze. I nie wiadomo, czy to jest jedyny pas na Turcji. Oczywiście na innych regionach, czyli tam na Polsce czy gdzieś indziej, pewnie takie pasy by się znalazły. A to jest praktycznie najlepszy pas tytanowy, jaki jest ogólnie dostępny w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. I też zobaczycie pierwszą przeróbkę drugiego poziomu ewolucji peta przez polskiego gracza na serwerze tureckim. Dobrze mówię?
Myślę, że tak. Nie widziałem. Widziałem tylko niemieckiego gracza, który ze dwa trzy dni wcześniej przerobił peta na drugą ewolucję. Nie wiem, jak tak szybko wyekspił, no ale ja ekspiłem na prawie pięciuset procentach expa, no tam pewnie z drobnymi przerwami, nie stały autołowy dzień i noc, ale, ale starałem się jak najszybciej to zrobić. Niektóre rzeczy sam wydropiłem, niektóre rzeczy skupiłem. Pozdrawiam tutaj serdecznie Gildię Dom Dziecka, która pomogła mi ze szkatułkami Gnola, bo wydropić samemu no to wyzwanie na tureckich serwerach, bo już ten boss okupowany tak jak klucznik.
Okej. I na dodatek jeszcze Pietruszka przygotował dla nas złote proroki z tego, co widziałem, także ja życzę wam miłego oglądania i myślę, że taki content no nie zobaczycie nigdzie na polskim YouTubie, bo nikt praktycznie nie ma aż tak rozwiniętej postaci, jak zobaczycie no w sumie teraz, nie? Także miłego oglądania.
Warto wspomnieć, że on był wytworzony, nie? A nie kupiony.
Tak, tak, on nie został kupiony, on został wytworzony.
No niestety nie nagrywaliśmy tego, bo Tomek miał streama z Ligi Legend.
<laughs> Tak było.
<laughs> Więc nie zostało to nagrane.
Tak. Tak było. Tak.
Ale udokumentowane było wbić, przebicie go na czwarty plus i potem na dziewiąty. Jak sprawdzaliśmy Discorda, w odstępie czasowym czterdzieści minut zajęło mi ulepszenie go od plus zero do plus dziewięć. No ze skupieniem ulepek, nie?
I gdzie...
Bo magiki miałem swoje już odłożone z, z łupów.
Z łupów. No i gdzie był największy problem go wbić? siedem, osiem, dziewięć?
Na dziewięć. O dziwo, jak po poprzedni pas ulepszałem z pojedynczymi potworami, no to na plus dziewięć miałem prób tam około czterdziestu, a teraz na sam plus dziewięć miałem dziesięć prób magikiem i dwa rytualnym, ale od plus zero do plus siedem wbił od buta podręcznikami.
No i piękna sprawa, także miłego oglądania i podziwiania pięknego kontentu endgame'owego.
Pozdrawiam. Robimy pecik.
To będzie pierwszy, pierwszy na Turcji. Polak.
Pierwszy przez Polaka na Turcji. Pet.
O, pierwszy przez Polaka na Turcji.
Dobra. To wiekopomna chwila. Mały krok dla Pietruszki, wielki dla Gameforge'a.
A weź Astrabelkę wygoń.
Nie no.
Wygoń Astrabelkę, żeby zobaczyć tego peta, czy on urośnie coś, czy nie. Jest i ona.
Dobrze, to opracujmy, nakarmy.
No dawaj, dawaj. Jak się zwie?
Potężny.
Potężny teraz jest.
Potężna, potężna misja czekać.
Ale nie urósł jakoś, nie wiem.
Nic nie zmienił. A chyba, że poczekaj, bo one czasem mają tak, że...
A tu większy niż postać, to byłoby niezłe. Urósł?
Nie. Idziemy jajka poklikać, zobaczymy te skille.
Mhm.
I precyzję.
trzynastego lipca dwa tysiące dwudziestego piątego.
Zobaczcie, sześć procent precyzji, bardzo dużo.
No na, na YouTubie na pewno nikt nie, z Polski tego nie zrobił.
Nie.
Do tego jestem pewny. No bo kto? Co tam? Zasięg!
Zasięg.
<laughs> Dwa metry. <laughs>
Dwa meta. Adam Małysz by był zadowolony. Co to? Od nowa.
To jak fajnie ten pasek idzie, nie? Tak <laughs> ładuje się.
No, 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 fajne, fajne, no.
Odpad
O!
O kurde, to aż tyle jest jakby tych rodzajów tego?
szamanów jeden. No to możesz wszystkie te skille, co możesz wszystkie książki, co są, nie?
Wszystko, no.
Czyli
Znowu otwo, szaman.
Ale ciekawe, ile da się max wbić. Chyba widziałem na YouTubie którymś tam, no to Gostek wbił chyba,
Tutaj potwory dają trzy, pot-, trzy potwory daje, nie?
że jakby na szóstym punkcie tego skilla wbił. A czy da się na przykład dwadzieścia wbić, no to nie wiem.
Tak, tylko że on miał trzydziesty level peta, to ja wiesz, stałem, że na trzydziestym można dać właśnie sześć.
A.
O, małpiszon, dobra, może być. Sprawdźmy go. Od posura.
myślałem, że to jest coś na zasadzie jakby pula, przypuśćmy. Nemere to będą wszystkie takie wojenne. Dajmy na to, że na Surę.
Tak, ja też tak myślałem, że tak będzie, że każdy, każde jajko będzie miało swoje tam na przykład umiejętności, ale okazuje się, że nie ma.
A, a tu widzę, że zasięg. Zasięg widzę, że jest lubiany.
O, berek.
Berek. No i cacy.
No dobra, to zostawmy. To teraz dajmy numery. I zobaczymy tutaj. Bezszelestny chłód. Tego nie widziałem skilla.
Najgorszy skill w tej grze.
Low. O, tu daję trzy, zobacz, od nowa.
Mhm.
Poziom trzeci.
No i co to?
Czyli los, dwa razy losowo. Pierwsze jest losowo jaki skill, a drugie jest losowe, który poziom tego skilla.
No, ale myślę, że na piętnastym levelu to może być maks na właśnie, nie wiem, trzy.
No.
Dopiero wyżej, nie? Najważniejsza to jest ta statystyka, precyzja w procentach. Właśnie takie
No i czekaj, ten skill to siedem dni tylko trwa, czy jak? Weź pokaż na te Razadora.
siedem dni. Tak. Sie-, a co to? Tak, siedem dni. Tyle i masz jajko ci zostało, ile jajko?
No.
To jest siedem dni. Czyli no jajka na siedmiodniowe najlepiej by było mieć, tak?
O, to szaman dwa.
A wcześniej był jeden.
O.
A tam było jeden. No dobra. To ciekawe, czy będzie dwa na potwory? Albo, nie wiem, dziesięć szybkości zaklęć?
Ale to cały czas to samo się da, to te mocne to muszą mieć małe procenty. To masz pecha.
Bo niby właśnie melejki czy coś, to na przykład jakieś ludzie pisali właśnie, że częściej wchodzi właśnie moby, berek, to takie mocniejsze pety.
Czym?
No tak chyba tak, tak wyglądało, bo ten M R co chwilę jest piórko i szaman.
Dobra, dajmy. Jajo Nessie mamy, dobra. To rzućmy. O.
O, tego nie było.
Widzisz? Coś innego już, no.
Mikstury.
Nessie jest z hydry, nie?
Tak. O.
O, o,
Potwory.
O.
poziom trzeci.
I to też jest poziom trzeci, czyli po dwa. No to fajne.
No.
sześć i sześć. No to dwa potwory tu, dwa tam.
Patrzę.
O Jezu, te sakiewki jeszcze zapomniałem o tym. O, to skrzynia z korami? A, faktycznie. O, to talizman sobie pomieszamy tymi zmiankami. Elegancko. Dobra.
No i jaki jest efekt finalny?
dwanaście, dziewięć, no a blaski z tego lecą?
Mi
dwanaście magików.
kosztuje jakby jeden stack. Ile?
pięćdziesiąt osiem wonów.
Na jeden magik?
Nie, pięćdziesiąt trzy. No za magiki to by było osiemdziesiąt cztery wony. Za same magiki. To zaraz, teraz tak, to prawie trzydzieści, no dwadzieścia parę wonów. siedem razy dwanaście to osiemdziesiąt cztery, tak? Dobrze mówię?
Biorąc pod uwagę, że Tomek jeszcze ma tutaj na odcinku, tak, to jest na plus.
To na plus. Dobra, teraz najważniejsze. Najważniejsze, to jeszcze to. Aha, tego. Czemu ja mogę to otworzyć?
Nie no, w sumie ładnie ci sypło.
Też mi się wydaje, że ładnie z tymi jajami i tak dalej.
Czekaj, zaraz.
No ale wszystkie jaja to powyrzucał.
No.
No przestań, no nie wystawiłbym tego.
No ja Razadory chociażbym wystawił, nie?
Na po ile są?
Resztę do wyrzucenia.
Nie, to chyba Nemery lepsza. To
Razador.
Numery?
Nemery lepsza.
Razador.
Razador?
Dawanie. M R jest tylko pod P V P.
Razador to pewnie z trzydzieści kaka kosztuje za jajko.
Też, ja myślę, że z dwadzieścia.
Nie, nie wydaje mi się.
Gdzie to jak jeszcze kory przeklikasz, to...
No, cało.
No właśnie idziemy klikać kory. Idziemy klikać już. Dobra, i zaczynamy od zwierzaków. Gówno. Gówno. Gówno, gówno. Vampir drop. No nie dało.
No nie no.
Nie, tulipa.
I szczekasz, ty już tam sobie jesz
To nie dało.
Zobacz, ile to tali ci dało.
ładnie?
No wiem.
Ta je.
Je, je.
Chłop to Sewona tak klika.
O!
No jak?
Lód, e, lód mrok. Dobra.
Dobra, to teraz tak. Od tych cienkich czy od tych najlepszych zaczynamy?
Ale ogólnie w sumie, jakbyś wszystko tak wszystko sprzedał, to byś był na plusie.
Też tak myślę.
Już magiki są nie do handlu, nie? No dobra, to co? Diament. dwa czterdzieści było, tak?
dwa czterdzieści pięć.
Rubin tam trzy i pół, tak?
Tak, Rubin trzy i pół.
No, Jadeit, legenda.
trzy osiemdziesiąt pięć.
A antyk?
jeden dwa.
Szafir.
trzy piętnaście.
Jeden coś. A, a antyk? Zaraz legendę wystawię.
jeden osiemdziesiąt. jeden osiem.
Dobra, granat, antyk, legenda.
jeden trzy. A legenda dwa dziewięćdziesiąt pięć.
Legenda dwa osiem. I teraz Onyx, jeden czterdzieści pięć był?
jeden czterdzieści.
No jak zajdzie cały sklep, czekaj. No, z alchemii ile? Z czterdzieści wonów będzie? To ta, pisz, magiki dwanaście sztuk po siedem, czyli to jest osiemdziesiąt cztery, tak? Dwu, ta, dwutlenki dwadzieścia to masz sto cztery.
osiemdziesiąt cztery, no. Księżycowe.
Kowale, no tak, księżycowe, no. Kowale to masz, czekaj, czternaście razy siedemdziesiąt dziewięć S M-ów. tysiąc S M-ów, no to tam będzie zlicz jeden tam ze dwanaście wonów, bo one po wona były takie te kamienie kowala, jakbym chciał kupić. One nie do handlu.
No.
I teraz alchemia.
sto siedemdziesiąt cztery przecinek sześć wona.
A wydałeś na skrzynię ile?
pięćdziesiąt, sto, sto, no sto sześćdziesiąt wonów.
sto pięćdziesiąt sześć, sto pięćdziesiąt sześć wonów wydaje się na skrzynię.
sto pięćdziesiąt sześć wonów.
Czyli dwadzieścia wonów na plusie około.
Czyli no to, to spoko.
Beka w sumie.
To całkiem spoko.
To ładnie dało, ładnie.
No, git.
Ładnie.